Siema widzowie w kolejnym materiale na tym kanale. No i miało nie być odcinka. No ale po tym poprzednim odcinkiem udało wam się zrobić trzy wyświetlenia. I ogólnie udało wam się wbić łącznie trzydzieści jeden. A jak wiem, dziesięć dać pięć to jest piętnaście. A teraz pracowaliście piętnaście, a piętnaście dać piętnaście to trzydzieści, a wbiliście trzydzieści jeden. Więc jest odcinek. No, ale następnego to będzie dwadzieścia, więc wy tego raczej nie wbijecie. Więc no. Tutaj sobie gram. Tutaj sobie wbiję trochę pucharków. A i kolega mi powiedział, żebym grał takim takim z witchką i bez muszkieterki i archerki. Więc spróbuję takim, jeśli nie wyjdzie, to wrócę do mojego ukochanego deczku. No to spróbujmy tym dekiem. Okej, dobra. Ja chyba Valkyrią powinienem zacząć. I może Witchka. O Boże, mini P K na siódmym? Nie, nie wiem jak walczę. Oj, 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 oj. Ojć. Czemu nie dostałem jakiejś postaci na ten? Dobra, rozwaliłem. Nie! Oj, o, ouch. No, moja P K jest trochę silniejsza od tego. No kurde, przegrywam. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Not good, not good. Witch. Co? Ja pierdolę. No why? Czemu takie osoby muszą myśleć? Ja wiem, przestańcie grać tych Tesli, co to tam jest? Mamy szkieletonami i tymi spami.
No bo tak mu zniszczyłem. Elektrodragon. Powinien zatrzymać. No i jeszcze to, to zniszczyłem. Zadał mi trochę obra... Co? Witch. Nie! Co ty zrobiłeś, debilu? On zaatakował Wizarda, nie tego... I co najgorsze, nawet Wizard, jeszcze tego Wizarda nawet nie zabił. Ja to... Nie, ej, okej, dobra. Wiecie, czego nienawidzę? To jest trochę bez sensu. Good game, good time. Nie no, tak szczerze, moim zdaniem jest jedna rzecz, która jest bez sensu. A bez sensu moim zdaniem jest to, że na przykład taki Hog Rider zamiast lecieć tylko na przykład do wieży, to właśnie o co mi chodzi, że powinni stworzyć, chyba że taka jest, ja, a może ja nie wiem, nie wiem, ale powinni stworzyć taką postać, która od razu leci, która się nie zastanawia, tylko od razu tylko leci do wieży. Jak na przykład postawią na przykład jakąś budowlę, to nie, on nie zwraca na nią uwagi i leci do wieży. No i właśnie te, dlatego tego, tego trochę nie lubię, bo na przykład na tego Babysia, na Baby Dragona nie mam nic. Nie mam żadnej kontry na takie, bo łyczka kosztuje ten, a minionsy są za słabe. Więc ja chyba zmienię ten deck, no. No. Bo ja mówię, ten deck mógłby być lepszy, jakbym miał kontrę na, na te latające gnidy. A nie mam. Bo jeżeli nie mam tego Baby Dragona, minionsy giną na dwa hity, jak je postawię, to one nic nie zrobią. Kanon nie walnie ich, a, a Witch kosztuje pięć z Elektrodragonem. Więc no chyba zmienię. Świnie! No. Znaczy tą Walkirię bym zostawił, tą łyczkę bym ściągnął. No bo Walkiria, Walkiria jest git.
Walkiria jest git, no to okej, okay, to muszę przyznać, Walkiria git. Gorzej z tą witchką. Nie wiem jak wy, ale dla mnie po prostu za dużo kosztuje. O właśnie, postawiłbym, nie miał. I właśnie, bo zobacz. Jedynie na takiego balona ja nie mam kontry. Elektrodragon i Witchka bardzo mało biją i właśnie nie mam kontry przez to na takie rzeczy. A, a jak, znaczy mam, ale są za drogie. Rush, rushować będę musiał trochę teraz. Dobrze, jedno tylko na bekkę. Rozwalę mu tą wieżę? Nie dam rady, nie dam rady, no. Ale to i tak na razie wygrywam. To jest. Dobra. Elektro. Okej, dobra, wygrywam. No, bo teraz mu pewnie tą wieżę elektro już rozwali, no. Nie? Come on, guy. <laughs> Dobra, ja tylko, bo to nie rozwali tego. Ja tylko walczę po to, żeby nie rozwalił mi tej Hog Rider, trudno. No muszę cisnąć, muszę cisnąć, bo jedna wieża to ten... O! One. No i dobra, nie jest to takie, ale... No dobra, no z drugiej strony jednak archerki też na dwa hity zginą. No, ale ja bym coś za taką łyczkę zmienił, tylko coś takiego taniego, ale dobrego. No i jest ten muszkiet. No i chyba trzy muszkieterki tylko dziewięć, to ja nie dozbieram tego, do nigdy tego nie dozbieram. Muszkieterki wykorzystam. Ostatnia gra, więc i tak nawet jak przegram, to tak będę miał, będę stratny tylko jedno, ale... O, i zobaczcie, teraz na przykład stawiam Walkirię i muszkieterkę i przez to moim zdaniem takie wyjście teraz jest dobre. No zniszczył mi tego. Z drugiej strony Hog Rider.
Mm. Na nim. I tak on dostał. O, kurde. O, dobra. Jest. Ej, rozwaliłem i... Rozwaliłem tą wieżę tą mini pekką. Ej, dobra, jestem w szoku. Ja postawiłem tą mini pekę tak o sobie, żeby po prostu poszła, ona wieżę rozwaliła. X D. E, elektro tutaj. Ponieważ właśnie, to będzie się ten. A poza tym to jedno mi zostanie do ewolucji. Blisko ona będzie. Nie zdążyły? Nie zdążyli? Teraz minionsy rozwalą witchkę, no. Ej, dobra, tak szczerze? Nie jest, ta gra jest bardzo dobra, jak na moje, jak na moje umiejętności. Nie mam jeszcze tego kontry, ale ja nie próbuję tego kontrolować, bo nie, nie mi się... Hog Rider i Pekka. Ja też kanona, a co? Nie jestem gorszy. Jak desperacko, oj, desperant. Desperacko próbuję uchronić się. Ej, dobra, faktycznie jak postawię jeszcze jednego tu, to będę miał przerąbane. To teraz stawiam kanona, tu muszę zostawić sobie co najmniej trzy na kanona. Ja pidzino. A no horda szkieletonów, no. No to jest typ, którego nienawidzę takiego tego, bo on sobie tylko szkieletonami tym próbuje rozwalić bazę, no. Nie no, to jest już fatalne. Oni odwrócą uwagę, oni będą strzelać. Kanon. Odwróci ich uwagę. Nie odwrócił, chuj. Gówno.
Dobra. Ale ciężka walka, tak szczerze. Nie spodziewałem, że aż tak ciężko będzie. Próbuję się przebić. Nie, dos- nie, nie zrobi tego. Nie pozwolę mu. Well played, well played. Ale mam pytanie, czy wszyscy naprawdę na tym poziomie... Okej, okay, może ten deck jest dobry ich, ale naprawdę oni po prostu tylko grają tym deckiem. Bo dla nich to jest łatwe. Ja stałem się jakimś innym deckiem, a oni tym. Może powinienem wziąć jakiś deck, którym po prostu ten grać jak typowy ham, żeby grać tylko najlepszym deckiem. Hm. Jak sądzicie? Bo naprawdę, na niedługo na, naprawdę tak zrobię. A to jest powtarzalny schem, schemat. Armia szkieletonsów, Witch i ten Goblin Barrel. Więc no. Więc do zobaczenia w następnym materiale.